Dzień dobry. Bardzo wiele osób z głębi kraju też pyta, w jaki sposób może pomóc tutaj osobom na granicy. Więc jako fundacja zakładamy zrzutkę na sprzęt, który wskazali no, bezpośrednio ci ludzie, którzy działają na granicach. To są lornetki termowizyjne, które umożliwiają nagrywanie wideo, umożliwiają robienie zdjęć. Na stronach różnych sklepów możecie dokładnie o tym modelu e, przeczytać znacznie, znacznie więcej, e, więcej szczegółów. E, Wszystko właściwie, co dotyczy tej lornetki, tutaj e, przeczytacie. W te lornetki chcemy wyposażyć kilka ekip i im więcej pieniędzy jako fundacja zbierzemy, tym więcej tego typu lornetek, ale też być może innego sprzętu typu latarki, takie mocne latarki uda się zakupić, żeby rejestrować to, co dzieje się na polsko-niemieckiej granicy. Warto też wspomnieć o tym, że policja dwa dni temu zakazała Polakom latania dronami nad przejściem granicznym polsko-niemieckim. Z uwzględnieniem szczególnym tych dronów termowizyjnych, czyli Niemcy mogą, Niemcy jednocześnie, tak jak pokazaliśmy dzisiaj, używają jakiegoś sprzętu być może do strącania dronów nad polskim terytorium, a Polacy z grup tych obywatelskich nie mogą używać. To jest wielka przewaga termowizja, no bo wtedy Niemcy wiedzą, gdzie są patrole i gdzie ewentualnie przerzucać ludzi. To jest wojna hybrydowa i inaczej tego nie, nie da się już nazwać. I skoro Niemcy podrzucają nam ludzi, których nie chcą u siebie i to często, którzy nigdy nie byli na polskiej ziemi, i polski rząd nic z tym nie robi, no to raz, że to jest kolaboracja tego rudego niemieckiego, nie będę tu bluzgać, wszyscy wiemy kogo, a dwa, no niestety polskie służby mają wydawane rozkazy, które są wbrew polskim interesom narodowym. I tylko tak to możemy rozumieć. No, jakie jest uzasadnienie tego, że Polacy nagle nie mogą korzystać z dronów z termowizją, gdzie korzystają z nich ludzie, którzy mają uprawnienia, którzy zdali odpowiednie certyfikaty, mają odpowiednie certyfikaty, zdali odpowiednie egzaminy. Wysłałem interpelację poselską do M S W I A z takim pytaniem, wyślę jeszcze zapytania do rzecznika policji. O co im chodzi? Jaka jest ich argumentacja? Bo to jest aż niewiarygodne, że coś takiego robi polska policja względem polskich obywateli, którzy im pomagają w ściganiu nielegalnych migrantów i nielegalnych działań niemieckiej policji.